Niewątpliwie największą rolę w diagnostyce i wczesnym wykrywaniu nowotworów skóry odgrywa dermoskopia, dermatoskopia. Badanie dermoskopowe, dermatoskopowe, polega na oglądaniu zmian skórnych T Z W, dermatoskopem, czyli urządzeniem z powiększeniem, zazwyczaj dziesięciokrotnym, i wbudowanym oświetleniem, które pozwala na uwidocznienie głębszych struktur oglądanej zmiany. Jest to badanie całkowicie nieinwazyjne. Aparat zazwyczaj przykłada się do powierzchni badanej skóry po uprzednim pokryciu okularu olejkiem immersyjnym, czyli takim, który zmniejsza rozpraszanie i odbijanie światła. Badanie daje możliwość obliczenia tak zwanego wskaźnika dermatoskopowego, T D S. Im większa asymetria zmiany, bardziej nieregularne granice, większa różnorodność kolorów i liczba elementów strukturalnych widocznych w dermoskopii, tym wyższy będzie wynik T D S, a tym samym zalecane wycięcie wysoce podejrzanej zmiany. Dermoskopia pozwala różnicować zmianę łagodną ze złośliwą, barwnikową z niebarwnikową i odróżnić czerniaka od łagodnej zmiany barwnikowej. Badanie dermoskopowe może być wykorzystywane również w diagnostyce różnicowej zmian naczyniowych, takich jak naczyniak włośniczkowy czy ziarniniak naczyniowy, których obraz kliniczny nasuwa podejrzenie czerniaka. Badania kontrolne powinno się wykonywać raz w roku. Wyjątkiem są osoby z dodatnim wywiadem osobniczym lub rodzinnym w kierunku czerniaka, osoby z licznymi znamionami barwnikowymi i osoby z T Z W, zespołem znamion atypowych. W takich przypadkach kontrolę prowadzi się co trzy do sześciu miesięcy.